Siema, z tej strony agis i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj pogadamy sobie o tym aucie takim samojeżdżącym, o którym mówiłem chyba parę filmów wcześniej. Cała sprawa zaczęła się tak, że siedziałem sobie przy komputerze i nie miałem totalnie nic do roboty, więc po prostu wiecie, no sobie przenosiłem foldery z lewej strony pulpitu na prawą i z powrotem, bo to jest jedyne, co można robić, jak się nie ma nic do roboty, prawda? A ja jednak często mam takie momenty w życiu, kiedy widzę, że robię za mało albo po prostu powinienem robić więcej, to znajduję sobie coś do roboty i wtedy te rzeczy do roboty nazywam często projektami. No i już masę takich projektów miałem. Na dobrą sprawę ten kanał na YouTubie, na którym teraz oglądacie ten film, jest również takim projektem po prostu, bo nie miałem co robić i sobie pomyślałem, że mogę tam jakoś zrobić jakiś filmik, się wyprodukować, no i się okazało, że się nawet przyjęło. Podobnie było z moimi serwerami w World of Warcraft, G T A San Andreas oraz jeszcze milionie innych gierek, do których robiłem serwery. Po prostu nie miałem co robić, a pomyślałem sobie, hej, no mogę tutaj to tak wykorzystać, czy zrobić jakąś stronę internetową, czy jeszcze coś innego i po prostu się wykazać. Smutne przy tych projektach jest tylko to, że w sumie nawet jak robiłem te projekty, to wiedziałem, że one są tylko na chwilę i będę musiał kiedyś je usunąć po prostu. Przyjdzie taka chwila, kiedy znudzi mi się ten projekt i będę musiał iść do następnego. Wtedy akurat jeszcze eksperymentowałem właśnie z Pythonem oraz z Raspberry Pi. Jest to taki malutki komputer, który jest wielkości karty kredytowej i mógłbym tam jeszcze dalej iść w detal, ale w sumie tylko tyle musicie wiedzieć, jeżeli nie znacie się zbytnio na komputerach. Nie ma on zbytnio dużej mocy, to znaczy Crysisa na tym nie pogramy, w Lola też nie i w inne gry też nie, ale w sumie chodzi tutaj o to, że nadaje się on perfekcyjnie do tego, aby wykonywać w miarę proste zadania w kółko i w kółko i jeszcze raz. Jeżeli chcemy zrobić jakiegoś prostego bota, albo powiedzmy chcemy sobie postawić serwer na naszą stronę internetową czy coś takiego, to Raspberry Pi do tego się idealnie nadaje, ponieważ on akurat tyle mocy ma w sumie, że tutaj styknie. Okazało się również, że mocy styknie na to, aby wykonać pewnego rodzaju automatyczny samochód, czyli po prostu taki samochodzik, w tym przypadku taki model R C, który będzie jeździł samodzielnie, podejmował jakieś tam decyzje, czy w lewo, czy w prawo, czy prosto i wiecie, o co chodzi. Wiedziałem jednak, że przyda mi się osoba, która będzie robiła wszystkie fizyczne rzeczy za mnie, w sensie takie bardziej manualne, czyli na przykład jakieś tam montowanie silników, czy jakiegoś tam serwa i tak dalej. Ja po prostu w to jestem dosyć słaby, mogę to zrobić, ale inne osoby zrobią to lepiej, ja jestem od programowania. Biorąc pod uwagę wielkość tego projektu, to jest to nawet pozytywne, jeżeli robi się to w dwie osoby, dlatego że mieliśmy wtedy szkołę i tak dalej, wiecie, to wszystkie inne rzeczy, którymi trzeba się martwić, jednak w sumie nie trzeba, ale może powinno się martwić, więc no, dwie osoby się przydadzą. No i wiadomo, jak się pracuje w drużynie, to plus jest taki, że ja koncentruję się tylko i wyłącznie na programowaniu, a mój kolega w tym momencie się koncentruje tylko i wyłącznie na tym, aby coś tam zamontować, czy po prostu projekt ogólny tego samochodu. Ja sobie wtedy akurat kupiłem taki malutki model samochodu, znaczy on miał tam skalę jeden do dziesięciu, więc może nawet nie taki mały, się nawet okazało, że można było nim świetnie driftować, więc żeśmy się też parę razy świetnie pobawili. Pomiędzy zabawą ja jeszcze dobierałem różne części do tego modelu, których byśmy potrzebowali do właśnie zrobienia naszego projektu, czyli różne tam sensory, serwa, po prostu silniki, takie wszystkie fajne małe rzeczy. Na początku znalazłem jakieś pierwsze lepsze silniczki, później znalazłem kontroler do tych silniczków i w sumie tutaj już się zabawa zaczęła, ponieważ rozebraliśmy całkowicie nasz samochodzik, ten, który żeśmy mieli, i wsadziliśmy tam nasze nowe rzeczy. Naszym pierwszym zadaniem było po prostu przekonanie się, czy o tych nowych częściach ten samochód jest w stanie jeździć po prostu, więc ja tam zacząłem programować i zrobiliśmy taki program, że ten samochód poruszał się na wsadzie. O co tutaj chodzi? Na jakimś laptopie po prostu odpalamy sobie tam program, wiecie, no i później po prostu jak klikamy W na przykład na klawiaturze tego laptopa, no to wtedy nasz pojazd porusza się do przodu, jak klikamy S to do tyłu, A to jest lewo i D to jest prawo. Oczywiście prędkości tego modelu nie były jakieś tam zawracające, żebyście nie myśleli, że on tutaj sto kilometrów na godzinę czy nawet pięćdziesiąt jechał, dlatego że byliśmy po prostu ograniczeni napięciem, które mogliśmy wykorzystać, czy ewentualnie nawet mocą. Bo wszystko jednak opierało się o baterię. Oczywiście można zrobić, wiecie, samochód, który jest podłączony do ściany, do gniazdka, tylko no tutaj jesteśmy limitowani przez kabel, a tego byśmy nie chcieli robić, więc po prostu mech, tutaj mamy baterię, która nam wystarczyła na dwadzieścia minut mniej więcej i git. Na początku jednak powiedziałem, że ten samochód będzie tak w pewien sposób zautomatyzowany, to znaczy nie będzie to, wiecie, tam najbardziej inteligentna bestia w uniwersum, która będzie sama jeździła i w ogóle jak będziecie chcieli kawę z lodówki, to też wam przyniesie taką, bo tutaj jednak o to nie chodzi. Teraz jak na to patrzę, to można spokojnie to zrobić, jednak wtedy wiadomo, no była szkoła i tak dalej, więc trzeba było się zaangażować w inne rzeczy, na ten projekt nie było jednak aż tak dużo czasu, a my z kolei nie chcieliśmy również poświęcać tam również aż tak dużo czasu. Ja podczas programowania tej bestii w zasadzie opierałem się na mojej karierze w Garry's Modzie, tak dokładnie, dobrze słyszeliście, to jest ta gra Garry's Mod i co tutaj ma, powiecie, taka gierka w sumie do programowania automatycznych pojazdów. Ja, jako małe agisiątko, kiedyś grałem również w Garry's Moda, tylko nie grałem w Garry's Moda tak jak przeciętny youtuber, to znaczy o strzelamy się, u, ale beczka, u, X D, albo nie robiłem jakiejś jeżdżącej pralki, tylko zajmowałem się programowaniem, ponieważ w Garry's Modzie również mamy taką funkcjonalność. Tą funkcjonalność mamy tam również od razu z dwóch stron, ponieważ możemy programować w Lua na przykład, czyli tak bardziej eksternalnie, że tak powiem, a możemy również programować w E dwa, czyli w grze. E dwa to znaczy bardziej po ludzku Expression dwa i to jest taki ogólnie język, który jest podłączony pod paczkę Wire w Garry's Modzie, a w paczce Wire mamy również inne tam części i w gruncie rzeczy chodzi o to, że możemy tam pisać jakieś śmieszne programy. Ja jako mały agisiątko często grałem na serwerze o nazwie Inżynieria Ekstremalna i poznałem tam różne w sumie ciekawe osoby, na przykład Freda, który później zaprogramował w Garry's Modzie jakąś tam kopię Windowsa i tak dalej, także było nawet ciekawie, prawda? No ale na tym serwerze również mieliśmy takie pseudo wyścigi i one polegały na tym, że każdy z nas robił taki malutki samochodzik, który właśnie jeździł sam po prostu po jakimś tam torze, który my również zrobiliśmy. No i wiadomo, który samochodzik był najszybszy, ten wygrał, no i tam miał zwycięzcę i było świetnie i tak dalej. I ja w ten sposób nauczyłem się robić pewnego rodzaju automatyczne pojazdy, bo one tak jakby same jeżdżą i nie wiadą wam w Totalnie nic, ale nie są one do pewnego rodzaju inteligentne. Tam w zasadzie moim zdaniem nie ma żadnej inteligencji, ponieważ ten po prostu pojazd wykonuje to, co mu powiedzieliśmy, czyli jedzie do przodu i uważa, żeby w nic nie wjechać. No i dokładnie w ten sposób był zaprogramowany nasz model. Po prostu jechaliśmy sobie tam do przodu, po naszym domu żeśmy rozstawili jakieś trzy punkty kontrolne, które były jakoś tam oznaczone i one były dosłownie wpisane w kod, jeżeli chodzi o pozycję, także tutaj nie było żadnej rewolucji. Nie było to, że tak powiem, mówię, no inteligentne lub tak całkowicie automatyczne, ponieważ pozycje, mówię, no były wpisane tam fest, że już nie można było ich zmienić, znaczy można było je zmienić, ale trzeba było wtedy otworzyć, wiecie, pliczek tam z programem i zmienić pozycję. No i ten samochodzik rzeczywiście działał, ponieważ wpisywało się, powiedzmy, nie wiem, jedź do punktu numer jeden i ten samochodzik wtedy zaczynał swoją podróż, nieważne gdzie był, zaczynał swoją podróż i to było nawet okej. Jeżeli rzucaliśmy mu coś pod koła, czyli nie wiem, stawialiśmy mu jakieś pudełko zapałek czy coś innego po prostu w drodze, to on postarał się to ominąć, jeżeli jednak nie mógł tego ominąć, no to po prostu stał w miejscu i nie poradził sobie dalej. W moich planach przyszłościowych, w moich notatkach, które mam do dzisiaj, zapisałem sobie, żeby zrobić po prostu taki system, jeżeli coś będzie posiadało dany kolor, w sensie powiedzmy, jeżeli postawimy mu czerwony bloczek i zielony bloczek, to on potrąci ten czerwony i pojedzie dalej. W moich planach przyszłościowych miałem jeszcze masę innych rzeczy zapisanych, na przykład wykorzystanie po prostu OpenCV, żeby zrobić tam jeszcze masę innych rzeczy, jak w ogóle rozpoznawanie znaków stopu, czy jakichś tam innych rzeczy, także było naprawdę fajnie, ale się skończyło. Na koniec mieliśmy po prostu samochód, który jechał do przodu i zależnie od tego, czy było coś z przodu, jeżeli tak, to skręcał po prostu w lewo lub w prawo, zależnie od tego, która strona była wolna po prostu i tam, gdzie było więcej miejsca, więc no luz, to, to było to i tylko tyle, na tym się skończyło. Skończyło się dlatego, że mały Agis był młody i głupi po prostu, wtedy jeszcze miałem dziewczynę i ona do mnie mówiła: hej, nie, nie możesz siedzieć tyle przed komputerem, musimy wyjść z domu, żyć życie i żyć życie to znaczy kurwa siedzieć w McDonaldzie i wpierdalać burgery, ja pierdolę. No może to nie była dokładna definicja tego, co tam się wtedy stało, ale w gruncie rzeczy ja po prostu zostałem zmuszony z zewnątrz do tego, aby rzucić mój projekt i szkoda naprawdę, ponieważ ja dosłownie mój projekt wyrzuciłem, to znaczy po prostu zniszczyłem ten samochodzik w całości i no cóż, szkoda. Ja chciałem być wtedy tak na siłę, że tak powiem, cool, a jak wiadomo, coolowi ludzie nie siedzą przed komputerem, no więc no doszedłem do wniosku, że ja nie mogę siedzieć przed komputerem, a szkoda, bo może by mi to jakoś bardziej zaczęło wychodzić i może byłbym gdzieś w innym miejscu w życiu niż jestem teraz. Nie, że mi się moje obecne życie nie podoba, to nie tak, bo jest super, tylko po prostu się zastanawiam, co by było, gdyby, jakby tam wtedy, wiecie, tam w przyszłości i w ogóle takie inne rzeczy, czyli to, to już was nie interesuje. Może kiedyś byśmy na ten temat tutorial zrobili, zobaczymy, aczkolwiek ja dobry w sumie w uczeniu ludzi nie jestem, ja po prostu umiem programować, ale nie jestem w stanie wytłumaczyć komuś, dlaczego ja to tak robię i dlaczego to tak jest. Ja po prostu wiem, że jak ja to zrobię, to tak ma być i koniec, kuwa, kropka. Także no nie wiem, czy tu ja jestem dobrą osobą do robienia tutoriali, ale może kiedyś coś zrobię. Jeżeli chodzi o ten cały kod właśnie tego samochodzika, no to niestety on też troszeczkę poszedł się jebać, ponieważ jak tłumaczyłem wam w poprzedniej historyjce, którejś tam ona już tak troszeczkę dawniej była, no on właśnie był na tym laptopie, który został troszeczkę tak zniszczony, że później już był taki total damage.
I teraz wiem, jakie to jest głupie, ale wtedy niestety nie szanowałem żadnych serwisów typu GitHub i tak dalej, dlatego że po prostu uważałem, że mój kod jest dla mnie i po co to jest innym ludziom i weź, weź żal w ogóle, co ty robisz. To także no cóż, no moja głupota to teraz trzeba było zapłacić, że tak powiem. Ale to nie jest nic strasznego, dlatego że teraz mam więcej umiejętności niż wtedy i teraz mogę to zrobić dziesięć razy lepiej i w sumie no to jest bardzo prosty program, tak czy inaczej do napisania po prostu. Opiera się na if statementach i jakichś tam loopach i tak dalej, także to nie jest jakoś specjalnie, wiecie, smart. Od razu mówię z góry, że jest różnica pomiędzy automatycznym samochodzikiem a inteligentnym. W tym przypadku mieliśmy bardziej automatyczny, dlatego że wpisywaliśmy, gdzie po prostu chcieliśmy pojechać i tam nieważne co było po drodze, to dojechaliśmy bezpiecznie. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania odnośnie projektu, programowania ogólnie, czy jeszcze czegokolwiek innego, to zapraszam was w komentarze, gdzie postaram się na wasze pytania odpowiedzieć jak najlepiej tylko mogę. Tak czy inaczej, dziękuję wam za oglądanie, żegnam się z wami ja, czyli agis, miłego dnia i cześć!